Prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz wręczył stypendia dla najlepszych uczniów gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych.
Są to na pewno osoby bardzo zdolne, które swoimi wynikami w nauce jako olimpijczycy potwierdzili wysokie umiejętności.
Uczniowie otrzymali stypendia za wyjątkowe osiągnięcia w nauce i sporcie w pierwszym półroczu bieżącego roku szkolnego.
Jestem laureatem konkursu kuratorialnego z fizyki. Doszedłem do drugiego etapu Olimpiady Matematycznej Gimnazjalistów. Średnią mam pięć zero. No i oczywiście jakieś tam drobniejsze konkursy, jakieś wyróżnienia.
Awansowałem do następnego etapu konkursu o wiedzy o krajach anglojęzycznych. Mam średnią pięć sześć.
Zawsze trzeba popracować trochę, żeby coś osiągnąć.
Chciałbym zająć się robotyką bądź mechatroniką i studiować. Myślę, myślę, że chciałbym wybrać się na jakąś politechnikę, może gdańską, warszawską.
Stypendia otrzymało czterdziestu uczniów spośród stu zgłoszonych kandydatów.